Przestań go na to pierdolę. To jest tanki.
Kurwa.
Tanki, tanki!
Masz gnata, George?
George, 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 dawaj, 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 George!
No mam. Podjeżdżaj.
Szybko, szybko.
Poszedł, poszedł, poszedł spać, poszedł spać.
George! Znaczy, tanki, szybko!
Jedz stąd, jedz stąd, jedz stąd!
Odkuj mnie, kurwa.
Otwórz mi, otwórz mi drzwi, otwórz mi!
Uciekaj, uciekaj w krzaki!
No kurwa, gdzie ty
Krzaki,
Co ty krzaki, nie
jedziesz, debilu?
nie mamy miejsca!
wziąłem!
Niech spierdala w krzaki!
Uciekaj w krzaki!
Zaraz.
Cofnij, cofnij się!
W krzaki spierdala!
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Kurwa, on nie wie, co ma robić!
Nie mamy miejsca!
Dobra, weźcie go, weźcie go, weźcie
Dobra, zostawcie
Nie mamy miejsca!
go, ja pójdę w krzaki.
mnie tu! Zostawcie mnie tu! Bierzcie go, bierzcie go!
Dobra, bierzcie go, ja uciekam, George.
O! O!
Skręcamy się, George, skręcamy. O kurde.
Chodź, chodź, chodź tu.
Dalej, nie, dalej piaskami, dalej piaskami, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, dobra. Został pierdolony, został pierdolony psias!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Trafiłem go, stary! Ostatnio dużo trenowałem, ostatnio.